Ja mam traumę.
<laughs>
Czemu wody nie lubisz, czy co?
Nie.
Nie no, wtedy pulnęła tego. Dużego.
Dobra, resam ją. Resasz? Okej.
Skaczemy, tak?
Tak.
Mama woła Koire, chodź do kąpieli, a Koire boi, że się wybieli.
Tak.
W sensie wyglebi.
Albo wyglebi, no. O.
Pływajcie sobie tam, leszczyki, nie?
Słuchajcie, nie healujcie mnie, bo ja też mam tego buga na wodę, nie? To...
A co ty masz za buga? Co się stało z tym?
No dawaj, chodź szklanki, chodź.
No widzisz, że nie mogę się pozbyć, cały czas damage'a dostaję.
Aha.
Uwaga, idzie duży.
A jak chcesz rzucić tego?
Tu damy rebuffa na górze.
Water briefa?
Wszyscy na górę.
Tutaj wszyscy pod ten.
Padnę tutaj już.
Tak.
A jak sobie water briefa rzucisz, to ci nie zejdzie?
O, wiedziałem, idzie. <laughs> Ktoś Koirę znowu.
Na Koirę! Tradycji staje się zadość.
Ale ja przecież biegłam z wami, obok was, o co tu chodzi?
Dobra.